Także oczywiście, cześć siemanko, witajcie, z tej strony Franek z kanału Franek Rolnik. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Polskie Gospodarstwo. No i widzowie, dzisiaj nadszedł ten moment, tak jak widzieliście już po tytule, że niestety, niestety, ale musimy się wyprowadzić z tej wioski, ponieważ widzowie, no niestety, ale, ale po prostu, no, ale tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, jeżeli ktoś nie oglądał, to, to polecam sobie zobaczyć poprzedni odcinek. A w poprzednim odcinku, widzowie, czajcie, zmieszczę się tu w ogóle? Kurde, nie zmieszczę się tu, czajcie. Czajcie, sobie nawrócę na polu. Yy, a w, w poprzednim odcinku, widzowie, dobra, zobaczcie sobie, co się stało. Ja wam nie będę spoilerował. Dobra, widzowie, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, ponieważ na dwieście pięćdziesiąt subskrypcji do końca kwietnia, jeżeli wbijemy, wypuszczam dla was Chryzantemy Złociste wersja Disco Polo. Więc oczywiście bardzo polecam zostawić subika, jeżeli ktoś nowy jest. Dobra. Ty widzowie, kurde, co jest? Dobra, już nie zakopałem się. A dzisiaj, widzowie, niestety będziemy, kurczę, pakowali maszynki. No i wiecie, no kurde, pakujemy maszyny, widzowie. No i się wynosimy stąd, tak? Czajcie, ja tutaj sobie wracam ciężarówką. Nie wiem, czy wam mówiłem, bo od koleżki zakupiłem. W sensie, przepraszam, nie zakupiłem. Pożyczyłem od koleżki. O, czajcie, na jazdę rozkładamy. I tego. Widzowie, to jest tak po prostu, widzowie, słaba ziemia, że po prostu, widzowie, i tak byśmy, byśmy raczej się stąd wynieśli. Prędzej czy później. Byśmy się, kurczę, widzowie, stąd wynieśli, bo wiecie. Dobra. Wynosimy się na, ta, na lepszą wioskę, gdzie, widzowie, po prostu jest lepsza ziemia. Yy, po prostu jest większa wioska. Większa wioska, czekajcie, wałka nie musimy zapinać nawet. W sumie. Czekajcie, podnosimy. Podnosimy, widzowie, i kurczę, jedziemy. Jedziemy, widzowie. Tutaj. No niestety, widzowie. Yy, ale po prostu jak w poprzednim odcinku to, co się stało, to wiecie. W sumie mogę wam powiedzieć, wiecie co? No niestety Po prostu sobie tak pożyczyłem od sąsiada y, to jego nową B M K bez jego wiedzy. No i ten sąsiad, kurczę, niestety się na mnie troszkę zdenerwował. O Boże, widzowie. Ten sąsiad niestety się na mnie zdenerwował. No i po prostu sąsiad wezwał policję. No i niestety raczej chyba już mnie nie lubi, tak mi się wydaje. Bo wiecie, bo... No wiecie tam... Niestety, widzowie, ale ten sąsiad raczej... Raczej wydaje mi się, że mnie nie lubi. Także wiecie. Trzeba będzie się wynieść z tej wioski po prostu na inną wioskę. Yy, po prostu wiecie. Trzeba tam będzie tego pojechać na tą wioskę. Trzeba najpierw, widzowie, się rozejrzeć za jakimś w ogóle gospodarstwem tam. Za jakąś ziemią. No na razie wiecie, to my tam pakujemy się, ponieważ widzowie, no myślałem, myślałem tutaj, kurczę, tak wieczorem, trochę wiecie, jeszcze z tatą tam to poustalałem i widzowie, zrobimy tutaj tor go-kartowy. Zrobimy tu, widzowie, tor go-kartowy. Po prostu nie dość pierdzielenia się z tym wszystkim. Po prostu już naprawdę. Zrobimy tutaj tor go-kartowy i będzie tu lepiej, będzie biznes. Rozkręcimy tu biznes. Na... Tutaj raczej nie będziemy nikomu w dzierżawę oddawali, ani nie będziemy sprzedawać. Bo po co? Boże, widzowie, czekajcie. A nie, dobra. Kurde. Yy, dobra. Także widzowie, no raczej nie będziemy temu nikomu sprzedawali. Tylko tego, kurde, widzowie, coś się otworzyło. Czekajcie. I wjeżdżamy tutaj. Kurczę, widzowie, wjeżdżamy tutaj, no i oczywiście tak. Kurde. Czekajcie, odpinamy. Dobra. I, i lecimy, widzowie. Czekajcie, prasę to tam, wiecie, będzie można raczej jakoś tego zawieść. Teropług. Albo wiecie, widzowie, ja to zapakuję. Dobra, widzowie, także kurczę, to już jest wszystko zapakowane. Także wiecie, my jedziemy.
Ej, wiecie co? Tam jeszcze brona została, ale yy, w stodole. Albo czekajcie, w sumie może ją rękami wyciągnę nawet. Tą bronę. Mam nadzieję, że ona nie jest taka ciężka za bardzo. I że uda mi się ją rękami. U! Kurde, widzowie. U! Mm. Czekajcie. Wiecie, może ją tam popcham. To będzie łatwiej. U. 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 Dobra. U. U. Kurde. Czekajcie, może tak. Kurde, widzowie, nie da się. Czekajcie, może tak, może... U. Dobra, czekajcie, tutaj, czekajcie, może teraz z tej strony popcham. Czekajcie, dobra, tam jest. U. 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 O Boże, widzowie, nie mam już siły. Uff. U. Boże, widzowie. Uff. Uff. Dobra, widzowie. My pędzimy do tego i po prostu, wiecie, yy, po prostu trzeba jakoś tego. Tak, trzeba jakoś nową historię jakąś zaczniemy. W sensie nie wiem, w sumie tą samą chyba, ale raczej. Mam nadzieję, że tata się, kurde, na mnie nie pogniewa. Że wiecie. Z tatą tam, wiecie, ustalałem. Nie wiem, tam trochę tato był zły na mnie, wiecie, że temu sąsiadowi spieprzyłem B M E. Ale wiecie. Ale dobra, trudno już, serio. To, co było, to się nie odstanie. Dobra, tutaj chyba już, kurczę, nic nie ma. To można zamknąć. Sąsiad był na mnie dość zły, że co zrobiłem. Dobra. Wychodzimy. Widzowie. Tak, tutaj raczej chyba nic nie ma. To, to już zaraz sprzedamy. Nawet tam się, wiecie, umówiłem z klientem, że klient przyjedzie i po prostu to weźmie. Yy, więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika na kanale. My się widzimy w następnym odcinku. Na razie.